Świadectwo. Kilka zdań, zanim przejdziemy do małych grup. Biskup Ryś, relacjonując spotkanie naszych biskupów z papieżem Franciszkiem ad limina apostolorum, mówił, kiedy biskupi zadawali pytanie Ojcu Świętemu, co robić, Ojcze Święty, bo tyle rozwodów w Polsce. Co robić, Ojcze Święty, bo młodzież wypisuje się z katechezy. Co robić, Ojcze Święty, bo takie skandale, bo tutaj takie podejrzenia, tyle jakichś takich złej atmosfery wokół Kościoła. Co robić? Co robić? Papież Franciszek różnymi słowami, ale zawsze według relacji księdza biskupa Rysia szedł w kierunku dawać świadectwo. Tylko to możemy robić. Dawać świadectwo, dawać świadectwo, dawać świadectwo. To była recepta papieża Franciszka na to, co robić. Nie podał konkretnych form, zróbmy to i to, taki wzór, to zróbcie, tego nie róbcie, to zróbcie więcej, tamtego mniej, a wtedy będzie taki owoc. Papież Franciszek naszych biskupów mówi, dawajcie świadectwo, zachęćcie wiernych do dawania świadectwa. I w tym kierunku też przygotowywaliśmy też to kolegium w uczeniu się dawania świadectwa. To i ta prezentacja Was na początku dzisiejszego spotkania, ten panel dyskusyjny, to jest sposób dawania świadectwa. Za moment pójdziemy do małych grup. To też jest sposób dawania świadectwa. Czy ja mam pragnienie dawania świadectwa? Po co? Po to, by przybliżać innych do Boga. Czy mam w sobie takie pragnienie? Chcę dać świadectwo, by drugi człowiek był bliżej Boga, mógł doświadczyć Boga. Mam w sobie takie świadectwo. Bo można się zamknąć w takim dbaniu tylko o swoją duchowość. No, wejściu w siebie, tak, tego mi brakuje, takiej cnoty mi brakuje i takiej, i tak, takiej umiejętności mi brakuje, to muszę jeszcze rozwiązać. I gdzieś tam cały czas tylko w swoją stronę być skierowanym, dbać tylko o swoją własną duchowość. Czy ja mam pragnienie dawania świadectwa po to, by przybliżyć innych do Boga? Problemy z wiarą są między innymi wtedy, kiedy nie przekazuję wiary. To masz problemy na ojca, Ja coraz słabiej wierzę. A kiedy ostatnio dawałeś świadectwo? Ale ja słabo, słabo wierzę. No ja rozumiem, dobra. Ale wcześniej, rok temu, półtora roku temu, przed kryzysem wiary, jak twierdzisz. Czy dawałeś świadectwo? Nie. Bałem się. Nie dawałem. A kiedy było dobrze? Czy dawałeś świadectwo? Nie. No to owocem tego jest właśnie ten twój dzisiejszy kryzys wiary. Problemy z wiarą są wtedy, kiedy nie przekazuję wiary. Kiedy nie daję świadectwa. Dlatego masz problemy z wiarą. Nie mówię, że to zawsze jest ten jedyna przyczyna, ale między innymi. Tak jak jest świadectwo szkolne, tak, świadectwo szkolne, owoc pracy danego ucznia, tak świadectwo nasze o Bogu świadczy o tym, jak my się angażujemy w wiarę. Brak świadectwa dla ucznia to jest brak przejścia do następnej klasy. Prawda? Nie ma świadectwa, nie przechodzisz. Albo jest złe świadectwo. Brak świadectwa w życiu chrześcijanina to brak rozwoju w wierze, brak formacji w wierze. A żeby moja wiara wzrastała, muszę dawać świadectwo. Dawać świadectwo nie tylko, to jest też tam tutaj pewne rzeczy skrótowo będę mówił, dawać świadectwo nie tylko swoim życiem. Bo ktoś powie teraz, pomyślał sobie, no ja daję świadectwo życiem. Pięknie, bardzo pięknie. Ale czy niekiedy takie myślenie, świadectwo daje życie, to nie jest ucieczka od tego, żeby dawać świadectwo słowem. Idźcie i co? Głoście. Ewangelia ma być głoszona. Ja głoszę życiem. No pięknie, pięknie, no ale Pan Jezus też głosił życiem, a oprócz tego wypowiedział tysiące słów. Na co zwracam uwagę, żeby nie uciekać od głoszenia świadectwa słowem. Świadectwa słowem. Żeby popatrzeć tylko, żeby nie zamknąć się przypadkiem, bo ja głoszę tylko życiem. Głoszę tylko, tylko życiem. A co ze słowem? Słowo jest częścią życia. Bo ja nie mam takiej predyspozycji, takiej umiejętności. No to jeszcze, no to tym bardziej jesteś powołany do tego, aby głosić Słowo Boże. Bo to, jak czytamy w Ewangelii, która była w tym tygodniu, czy w zeszłym już, to Duch Święty ci podpowie, co masz mówić. To Duch Święty ci podpowie. Tym bardziej, jak nie masz predyspozycji. Nie wymyślaj nic, niczego, tylko to Duch Święty podpowie ci, co masz mówić. To bądź tym bardziej, jak nie masz predyspozycji, tym bardziej jesteś otwarty, masz być otwarty na Ducha Świętego.
Tam jest, abyśmy nie uciekali od tego, żeby głosić Słowo Boże przez dawanie świadectwa słowem. Słowem. Według biblistów, no to może to zbyt duża tam dygresja. Dawać świadectwo, czyli mówić, głosić to, co Bóg czyni w moim życiu. Bo to nie jest sprawa prywatna. Co Bóg czyni w moim życiu, to nie jest sprawa prywatna. Modlitwa jest sprawą prywatną. Wejdź do swojej izdebki, zamknij się, tak? I mów do Boga. Modlitwa tak, ale nie wiara. Nie wiara. Wiara nie jest sprawą prywatną. I dawać świadectwo to głosić to, co Bóg czyni w moim życiu. Bo może, no właśnie, tutaj jest problem, że ja nie widzę, co czyni Pan Bóg w moim życiu, dlatego nie daję świadectwa. Ja widzę to, co ja czynię w swoim życiu. Tu mi nie wyszło, tu mi się nie udało, tutaj jest trudność, tu taka słabość, a tutaj mi się udało, o, tu sobie poradziłem. I ja widzę tylko swoje działanie. Dlatego mi trudno dawać świadectwo, mówić, że to wielkie rzeczy Bóg mi uczynił. Maryja. Bóg mi uczynił. Magnifikat. I tutaj jest załamka, bo ja widzę tylko swoje czyny. A kiedy widzę dzieła Boże, to wtedy w grę wchodzą słowa psalmisty. Wielkich dzieł Boga nie zapominajmy. Zapominajmy. Zapominajmy dzięki temu, że też daje świadectwo o tych wielkich dziełach Boga. Ja widzę, co Pan Bóg czyni w moim życiu. Jeżeli ja widzę, no to we mnie jest pragnienie, aby też to głosić. No bo to Bóg czyni, nie ja. Co głosić? Przede wszystkim głosić kerygmat. Kerygmat. Głosić, że to nie był przypadek, co mnie spotkało, ale działanie Pana Boga. To nie był przypadek, ale działanie Pana Boga. Pierwszym punktem w tym głoszeniu, dawaniu świadectwa, to jest prawda o tym, że jestem grzeszny. Że jestem grzeszny. To jest, nie musi się paść, że jestem grzeszny, ale w tym głoszeniu też kerygmatu. To, że jestem grzeszny, to, że jestem słaby, że sobie nie radzę, ta prawda gdzieś musi wybrzmieć. Nie tyle mówić, że było źle i teraz jest dobrze, ale było po mojemu, teraz jest po Bożemu. To jest świadectwo. Było po mojemu, słaby grzech, teraz jest po Bożemu.
Pan Bóg zadziałał, tak? Jest po Bożemu. Było po mojemu. Teraz jest po Bożemu. Podczas świadectwa nie daje się recepty, że trzeba zrobić tak i tak, tak i tak postąpić z tym i z tym, z tym problemem. Dawanie świadectwa to nie jest dawanie recepty na to, nie? Jakiś tam sytuację, problem, kryzys. Tutaj usłyszeliśmy piękne świadectwa, ale tam nie było recepty. Nie było recepty. Tak szukałem, żeby się przyłapać tak na receptę. Zróbcie tak i koniec. I na pewno tak, tak, tak i tak wyjdzie. To nie jest świadectwo. W świadectwie pada prawda, że otrzymałem niezasłużoną łaskę. To też musi wybrzmieć. Łaska, która mnie spotkała, była niezasłużona. Nie zasłużyłem na tą łaskę. Nie zasłużyłem na tą łaskę, ale Pan Bóg zadziałał. Nie zasłużyłem, nie zasłużyłem. Ale Pan Bóg działał. Nie, na świadectwie nie może być show. Skupienie na sobie, ale mówić świadectwo z przekonaniem i z pokorą. Z przekonaniem i z pokorą. No, to z wielkim, wielkim, Panie Boże, daj mi to przekonanie, że z przekonaniem czego? Że spotkała mnie niezasłużona łaska, że doświadczyłem Twojego działania, z takim wielkim przekonaniem. I z pokorą. I z pokorą. Świadectwo nie może być takim słowem rozwleczonym zbyt, zbyt długo, czy rozwlekać na temat swojego grzechu, to już zupełnie. Jak ktoś mówi świadectwo o uzdrowieniu przez Pana Boga, to nie skupiać się na chorobie, że byłem u tego lekarza, a potem u pani laryngolog, a potem u pana urologa, a potem on mnie skierował na to badanie, a potem badanie. To jest nieistotne. To jest nieistotne w świadectwie. To jest dla ciebie istotne w sensie psychicznym, ale dla dawania świadectwa modlitwy skupiamy się nie na sobie, tylko na tym celu, żeby przybliżyć innych do Boga. Z głębokim przekonaniem, że ty też możesz doświadczyć tego działania tego samego Boga. Nie takiego samego działania, ale działania tego samego Boga. Tak więc to świadectwo musi być konkretne. Musi być konkretne. I nie może zbyt długo trwać. Zbyt długo trwać. Dzięki łasce taki był owoc, a ja odpowiedziałem na tę łaskę w taki sposób. W taki sposób. Świadectwo to nie jest reklama. To nie jest reklama Pana Boga. To nie może iść jako w kierunku reklamy. Powtarzam, że dzięki świadectwu ja buduję swoją wiarę, formuję swoją wiarę. Chcę owszem przybliżyć innych do Boga, mam takie pragnienie, bo Bóg tego chce, jestem Jego narzędziem, ale też ja przez to sam buduję swoją wiarę. Spotkałem Boga, doświadczyłem Boga. I na końcu słowa chwała Panu. Tutaj często na zakończenie naszych wypowiedzi to wezwanie jest. To nie jest takie puste wezwanie. Amen, chwała Panu. No to gdzieś pewne zakończenie jakiejś wypowiedzi. Ale w świadectwie to chwała Panu w różny sposób, w formie ono może być powiedziane jako zachęta do uwielbienia Pana Boga. To jest owoc dobrego świadectwa, że mój słuchacz będzie uwielbiał Pana Boga. Uwielbiał Pana Boga. Teraz jak ktoś, jeżeli nie przesypia, to teraz uwielbia Pana Boga, czyli to słowo dociera. Boże, bądź uwielbiony. O, bądź uwielbiony. Teraz jest chwileczka na uwielbienie Pana Boga w sercu. No i to w tym momencie ten owoc świadectwa jest trwały, 10, 50, 100-krotny. Chwała Panu.
Chwała Panu.